I won't fall down, you need me. We don't follow crowds, we mold them new. I'm not done, believe me. We won't settle down, we'll make them move. Make them
A, cześć, witam was na kolejnym odcinku. Albo nie, zrobię wejście jak Miyuki. Witam was na kolejnym odcinku na Mordercze Drony, fanfic, historia.
Ja robię to lepiej.
No to zrób.
Dzień dobry, dzień dobry kochani! Witam was na następnym odcinku. Następny rozdziałik dzisiaj czytamy, kochani! Znowu dzisiaj, chociaż to wcale nie tak, że czytaliśmy już dzisiaj z 7 i wcale nie tak, że już mi się nie chce, ale chcę iść do końca, więc czytamy dalej.
Nie no, nie musimy czytać, nie musimy czytać, jak nie chcesz.
Kontrola i zdrada, rozdział 14, co?
Nie musimy czytać, jak ci się nie chce.
No ale jak przestaniemy czytać, to ja sobie pójdę.
Oho. No cóż.
Bo dlatego, że ja nic nie zrobiłam dzisiaj i wstałam i poszłam czytać.
Co czytać?
Widzisz, jak ja się... No to!
A, nice.
Ja się poświęcam.
Nie, poświęcasz się. Rozdział 14. A przeczytałaś tytuł?
Tak?
A to nie pamiętam.
<laughs> Okej.
No dobra, no dobra, no to czas na zakończenia tej serii.
A to jest ostatni?
Nie, to nie jest ostatnia, już się zbliża ku końcowi.
No ale a kiedy jest koniec?
No jeszcze nie, no to jeszcze pięć rozdziałów przed nami.
Ja pierdolę, okej.
Ale już będę dopisywać ostatnie sezony, rozdziały potem, a i potem zrobię nową wersję, nową część, nowy sezon, tak.
Sezony.
Niko chwycił Miyuki za rękę, delikatnie ściskając jej palce. Ten N. Jej palce, jego mechaniczne spojrzenie było puste, ale wciąż zdawał się być sobą. Miyuki patrzyła na niego z mieszanką smutku i zmartwienia, próbując znaleźć w jego oczach ślad człowieka, którym był zaledwie dzień wcześniej.
No, ja teraz mówię? Aha. Chodźmy nad staw, zaproponowała Miyuki, wskazując na drogę prowadzącą przez zrujnowane miasto. Niko skinął głową i razem ruszyli w stronę martwego miasta, gdzie wszystko przypomniało o dawno minionych czasach, kiedy ludzie i drony współistnieli w zgodzie. Boże, to ten rozdział.
Syn podążała za nimi, poruszając się cicho jak cień.
Starając się pozostać niewidoczną. Planowała wszystko od dawna, a teraz miała idealną okazję, by wykonać kolejny krok. Widząc, jak Niko i Miyuki siadają na brzegu stawu, Cyn zdecydowała, że to odpowiedni moment. Ukryta za zrujnowanym budynkiem, Cyn zamknęła oczy i skupiła się na Niko. Była jednym z nielicznych dronów, zdolnych do przejęcia pełnej kontroli nad innymi. Powoli, niemal z wyczuciem, zaczęła wnikać w jego system, przejmując jego ruchy i myśli. Niko znieruchomiał, a jego oczy stały się puste i zimne. Miyuki zauważyła zmianę w jego zachowaniu i zmarszczyła brwi.
A Niko? Zapytała niepewnie, widząc, że chłopak nie odpowiada.
Nagle!
Nagle.
A dobra, czytaj.
Aha, dobra.
Czytaj, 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 czytaj.
Ty czytaj.
Czemu ja?
No bo ja rysuję.
Dobra. Nagle w jednej chwili Niko rzucił się na Miyuki. Syn, ukryta w jego umyśle, zmusiła go do wykonania brutalnych ruchów. Niko, całkowicie pozbawiony kontroli nad swoim ciałem, rozszarpał Miyuki swoimi metalicznymi rękami. Krew bryzgnęła na ziemię, a krzyk Miyuki odbił się echem wśród ruin. Syn nie zatrzymała się, dopóki Miyuki nie upadła bez życia, a jej ciało nie stało się zaledwie cieniem tego, czym było jeszcze chwilę wcześniej. Kiedy wszystko się skończyło, Syn wyłączyła Niko jednym krótkim impulsem i wyrzuciła jego bezwładne ciało do stawu. Woda natychmiast pochłonęła go, a jego ciało opadło na dno, tonąc w mętnej głębi. Syn patrzyła, jak Niko znika pod powierzchnią, a woda zamyka się nad nim, kryjąc dowody jej zbrodni. Zimna i niewzruszona, Syn wróciła do domu. Weszła do środka, jakby nic się nie stało, a jej twarz była maską spokoju. Wiedziała, że musi działać szybko, zanim ktokolwiek zacznie cokolwiek podejrzewać. Spotkała Jay w korytarzu i szybko przekazała jej wiadomość. Musimy opuścić Niko, V i Uzi. Teraz! Czemu ja napisałem Niko? Ech. Musimy opuścić N, V i Uzi. Teraz! Jay spojrzała na syn z zaskoczeniem, ale skinęła głową, nie kwestionując jej decyzji. Wiedziała, że Cyn zawsze miała powód do swoich działań. Zaufała jej całkowicie, nawet jeśli oznaczało to porzucenie reszty grupy. Pod osłoną nocy Cyn i Jay zebrały swoje rzeczy. Wymknęły się z mieszkania. Ich kroki były szybkie, a serca biły mocno, ale były zdecydowane. Uciekły w kierunku laboratorium, które odkryły w czwartym rozdziale. Opuszczonego miejsca pełnego tajemnic i odpowiedzi, których potrzebowały.
To laboratorium stało się ich nowym schronieniem. Miejscem, gdzie mogły spokojnie pracować nad kolejnymi fazami swojego planu. Cyn patrzyła na ciemne ściany i czuła, że jest bliżej swojego celu niż kiedykolwiek wcześniej. Wiedziała, że świat, który zamierza zniszczyć, zaczyna pękać od wewnątrz, a jej ręce były tymi, które prowadziły do ostatecznego upadku. Cyn i Jay, teraz osamotnione w swoim mrocznym sojuszu, zaczęły przygotowania do kolejnych ruchów. Wiedziały, że nie ma już odwrotu. Przed nimi leżała tylko ścieżka zniszczenia, którą zdecydowały się kroczyć, nie oglądając się na zgliszcza, które zostawiały za sobą. Jak podobał Ci się kolejny sezon? Rozdział.
Sezon.
Rozdział.
Myślę, że sezon. Spoko. Nie wiem, co powiedzieć. Już nie mam siły.
Możemy na tym zaprzestać.
Tak. No dobrze. No to tak.
No to cześć, papa, ludziska.